This is how to be a heartbreaker. Boys, they like a little danger. We'll get 'em falling for a stranger.
Yo, siemaneczko, z tej strony GameronTiVi, a to jest pierwszy odcinek na moim serwerze dla youtuberów, YouTube'owe wojny. I tak, dzisiaj nagrywam sam, bo nikogo na serwerze nie ma. Tak, już właśnie zaczęliśmy wczoraj, tylko że ja jeszcze wczoraj nie mogłem grać, ponieważ miałem bierzmowanie. Wiecie, jak to jest, ja pewno już każdy z was miał praktycznie bierzmowanie. No nie każdy prawie. I mamy nowego spawna. I już się nawet podzieliliśmy, praktycznie wszyscy wbili na serwer oprócz polskiego testera, bo coś mu się z komputerem stało i musiał naprawiać. Windowsa mu chyba tam coś, z Windowsem mu się coś stało. 2 lata Windows wytrzymał i trzeba było zmienić. Tak. Albo coś takiego, że 2 lata chyba chodził na jednym Windowsie i trzeba było wymienić, albo miał też drugi komputer i z Windowsa, na którym też nagrywał, tamten trochę drugi mulił, co mówię, że z Windowsem, ten co 2 lata, że trochę mu mulił na Windowsie 8 komputer i dlatego wymienił sobie już na 7 chcę wymienić, bo już kupił sobie właśnie niedawno komputer, no, dokładnie laptopa, i mu zaczął mulić na 8 i filmiki wychodziły trochę w słabej jakości, u mnie też wychodzą w słabej jakości, ponieważ jeszcze nie mam dobrego komputera, ja ten komputer mam od drugiej klasy. No to już jest trochę. Tak, trochę wam powiem o naszym kanale, o tym serwerze i o moim kanale, co się pojawi przez te wakacje. No właśnie wbił Kisiel. Siemka Kisiel, pozdro. Napisał mu, że kręcę film. Tak, no to tyle. Niedługo będzie live. Kupuję sobie nowy mikrofon teraz, tak to mam teraz słuchawki zbudowane. Skręciłem. No siemka, pozdro Kisiel, jeszcze raz. Teraz mam słuchawki z mikrofonem, więc mogę mieć też dziadowe audio. A tak to teraz sobie kupię cały mikrofon, taki wiecie jak... No tak, zwykły mikrofon tak jak do śpiewania, tylko z wejściem pod komputer. I tak, no to tepam się na naszą gildię F, H, O, M. Niedługo właśnie, o tu właśnie znaleźli takie fajne miejsce. Znaleźli fajne miejsce na gildię. Co jest właśnie z tym plugin? Aha, czekajcie. Reload. Też, mówi, że on też mają.
Dobra, skończył się reload. Bo <clears throat> właśnie przed chwilą usuwałem ten plugin, bo bardzo mnie wkurzył, że... O, widzicie, teraz żelazo, leci żelazo. Cały czas coś dochodzi. No, mówię, że od rana gra i nie muszę skończyć na serwerze. I co chwilę coś tam. Czekajcie, mieczykiem. Ja tu sobie zacznę robić malutkie zarysy, no, naszego F-Homa. Czekajcie, jestem głodny, gdzie jest tu moje mięsko? Ostatnio. No i tak, na moim kanale będą się pojawiały teraz takie serie jak Minecraft na modach. Będę miał paczkę Delboxa od Ideltiego, który on już właśnie mu udostępnił dzisiaj. Tylko że trzeba wbić na Facebooka. O, szkieleton, szkieleton, nie, nie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Co chwilę to znajduję inny spawner, on już tu pewno przeszli całą mapkę. Przydadzą się tory. O. Znaczy, o, tu są. No czekaj, no, może ej. No, mam już trochę nasion, to się zrobi od razu farmę. Na razie no, na razie ręczną. Nie będę robił od razu automatycznej. Tu trochę pochodzę. To i tak będą takie serie jak Minecraft na modach, jak mówiłem już na Delboxie, więc pokażę wam tą serię jutro. I dzisiaj jeszcze włożę fajny filmik, który nagrałem dzisiaj na swoim podwórku telefonem, ponieważ nie chciałem się lecieć po kamerkę. Po kamerę, bo moje koty dwa malutkie się biły i nakręciłem to, ale potem jak już nawet mój brat poleciał po kamerkę, to już nie zdążył. O, spawner. Już nie zdążył na to nawet zobaczyć, jak się biją. Poleciał po tą kamerkę. Mówię, nakręcę dla YouTube'a. Tam moi rodzice nie sprzeciwiali się za bardzo, nie powiedział, że ona się nakręci. No, Dobrze, że utknął. Eś. Czekajcie. Ja się muszę tu tepnąć, przepraszam za to, że użyłem komendy bug, ale musiałem się tepnąć, przepraszam was. No i tak, to jest dozwolone na tym serwerze. Bo jeżeli itemki, to jest, tak to było właśnie nie fair. Z itemkami. Właśnie rodzeństwo idzie. Czekajcie. A siostra, a to nic. Siostra tylko.
No i tak. Nie ma przejścia. Tu gdzieś może być... To było fajne miejsce. No, zarobiste. Auć. O, wągiel. No i tak, będę się kręcił, no jak z tego serwera. No i tam może jakiegoś speed arta zrobię, ale to speed arty będą bardzo rzadko, ponieważ nawet program mi się już kończy, nie wiem, czy w ogóle będę robił speed art jeszcze, bo na innym starym kanale robiłem speed arty i tylko speed artami się trudziłem. No nie tylko, nagrywałem też z Minecrafta, więc to były dwie podstawowe rzeczy. Tak, Battlefielda sobie niedługo kupię właśnie. Kupię sobie ten mikrofon. Oj, spadłem. Ten mikrofon. I słuchawki jakieś i kompa chyba. Z komputerem jeszcze nie wiem, ale te trzy rzeczy to są na 100% kupię. Jak to się zaświeciło? Dobra, o, żelazo. Co gdzieś się ruszy, to żelazo. Auć. Ale wykopię cię, wykopię. Dobra, idę już właśnie na F-Home. Wziąłem żelazo 28, tu mam, a ja szukam w ekwipunku. A to... No już zaraz idę właśnie na F-Home'a. Tak, teraz właśnie, teraz na razie na samym początku nie będzie za dużo filmików, bo nawet moja siostra przyjechała z Radomia. I tak. Słuchajcie. Wszystkie. Sorki, że za błędy, jak widzicie mój czat, ale nagrywa mi się bardzo, można powiedzieć, że denerwuje, jak coś piszę, ponieważ nie powinno się, jak ja to robię, coś na filmiku odpisywać się wszystkim, ale jestem administratorem tego serwera, dbam o swoich graczy, jest nas na razie dwoje i tak, no ale jak się pyta, to trzeba odpowiedzieć, bo pytał się przed chwilą, czemu nas tak mało wbija na serwer. Tak, mało nas wbija na serwer, ponieważ bo ja bym się on dobrze mówi, co napisał, no bo jesteśmy chyba dosyć rozbudowani na wojnę.
Właśnie, wojna będzie niedługo i na 100 widzów robię specjal z tego serwera i może live'a. Tak, to na razie tyle o serwerze, o moim kanale. To się przyda, przyda się, przyda się. Już, dobra, na F-home. No bo ja dopiero 30 minut gram na tym serwerze, więc tak, tu trzeba zrobić takie malutkie schodki do tych spawnerów. No i tutaj to się wyrówna, podrówna się, tak żeby było dobrze. No i idzie. O, właśnie duża różnica, bo on gra 30 godzin, a ja dopiero pół godziny. Jest troszeczkę różnica. Ja tu właśnie rozbuduję naszą gildię i jutro albo pojutrze próbuję wszystkich zawołać na serwer. No właśnie, tak, TS jest podany tylko dla tych osób, które grają na tym serwerze. I tak, planuję takie odsłony jak sezon drugi, sezon trzeci i tak dalej. Dopóki będę miał hajs, no, nie mówię, że hajs z YouTube'a, tylko dopóki będę miał hajs, żeby zrobić wszystko, ogarnąć, kupić serwa. Tam będą pewno mi pomagać inni youtuberzy. Może, nie mówię, że muszą. Dobrze. I tak, muszę sobie zrobić no, crafting table. I tak muszę zrobić drewno. Zrobię dwa na całą gildię, starczy. Gdzie to wkopać? Bo już niżej tak nie będzie, może. A nie, niżej nie będzie. A tu będą takie. Tak, zrobimy sobie patyczki. Z tych patyczków zrobimy sobie siekierkę. A się tu, no właśnie, wyszedł i weszedł. Nie wiem, po co tak zrobił. I właśnie, dzisiaj ja, bo znaczy jutro, dzisiaj wszystkim napiszę, żeby może jutro weszli o 18 tak gdzieś na serwer, to nagramy coś, jakąś wojnę już. Powoli się już rozbudowujemy. Ja tam już niedługo będę EQ rozdał wszystkim. Więc na razie to tyle. Już poczekajcie, nagrywa się wszystko, tak nagrywa się. Ten odcinek będzie króciutki, 15 minut. Albo 20, nie, no dobra, nie będzie trochę dłuższy. Nagram dzisiaj dwa odcinki, bo nie chcę mi się to tak zostawiać mojego budowania. Znaczy nie, zostawię to tak. Opowiedziałem trochę o swoim kanale. Oj, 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 woda nie, woda nie. Opowiedziałem wam trochę o swoim kanale, ja tam zacznę tutaj trochę budować i odcinek niedługo skończę. Będę sobie budował tutaj, rozwijał się na tym serwerze. Ten serwer cały się będzie rozwijał.
Bez polskiego testera trochę nuda. <laughs> Z polskim testerem raźniej. Tak. Tu zamiast tych... Weźmiemy trochę ziemi, wykopiemy to się to, że będzie na farmę. Uj, uj, uj. Dobra, to już niedługo kończę ten odcinek, nawet teraz. I nagram jutro odcinek z Delboxa, więc że to będzie u mnie będzie Minecraft na modach, a paczka jest stworzona przez Ideltiego i nazywa się Delbox. Więc ja byłem Cameron, to był Minecraft. Nie! Jaki skurczybyk tak pod koniec filmiku już wyskoczył. <laughs> To było dobre akurat. Ja się żegnam, on wyskoczył. Nie, dobra, to był Minecraft, więc wpadnijcie na mojego fanpage'a, lajknijcie pod tym filmikiem. No i to na razie tyle, więc cześć. No zabiję go tylko. Na razie.